No hej, z tej strony Andrzej. W tym odcinku pokażę Wam, jak szybko napisać prostego wirusa. Na wstępie uprzedzam, nie uruchamiajcie tego programu z konta administracyjnego, ponieważ możecie stracić dostęp do swojego Windowsa. Więc tak, to jest tylko dla celów edukacyjnych. Więc tak, używam języka Visual C# firmy Microsoft, dodaję obszar nazw system.io, czyli wejście, wejście, wyjście, input, output. I teraz tworzę aplikację konsolową. Jak widzicie, na początku jest static void main, string, prawda, czy argumenty. To jest aplikacja konsolowa i dodaję tą linijkę. I o co w niej chodzi? System IO, czyli nasz system wejścia-wyjścia. Wyszukujemy metodę, która kasuje delete. I teraz podajemy ścieżkę do naszego katalogu systemowego. W tym wypadku będzie się mieścił na dysku C w katalogu Windows System 32 i tam będzie taki plik, który się nazywa hal.dll. I to uruchomienie tego programu spowoduje skasowanie tego pliku hal.dll, a hal.dll jest odpowiedzialny za uruchomienie naszego systemu Windows. Tak więc widzicie, napisanie prostego wirusa nie jest rzeczą wielce trudną. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Hej.